Didi, proszę, nie rób tego. Proszę. Matko, Bablu jest ważną częścią tej rodziny. Jak możesz wyrzucać go z domu? Tak, Didi. Nie możesz wyrzucić wujka Bablu. Matko, połączenie tej rodziny zabrało ci lata. Proszę, nie rób tego. Moja rodzina rozpadła się w dniu, w którym ty się w niej znalazłeś.